Hejka moi drodzy widzowie, to wasz najmniej ulubiony youtuber. Bardzo serdecznie na odcineczku z nudów oczywiście. Będę sobie dzisiaj ze mną grał, z moją, z moją kuzynką będę grał.
Siema.
Wow, przywitała się, nie, nie, niemożliwe. I będziemy sobie grali w Bed Wars w sumie tyle i widzimy się tam y, zaraz, nie? Dobra, siemanu. Jesteśmy sobie już na rundzie. Wow, ale jesteśmy super. Jestem księdzem, y, Afroamerykaninem. Nie wolno brzydko mówić. Dobra, dawaj Zosia. Ojeny, ja mam lagi. Y, nie wnikajcie, proszę.
Akurat jak nagrywamy, dostajesz lagi.
No zawsze! Ale to O B S nie zabiera internetu.
Czym niebiescy mają beda obudowane, ja nie wiem, ja się złamię.
O Boże, o Boże, o Boże.
Idź po kilof.
Idę po kilo. O, już działa. A, kurde.
A ja się buduję w sumie na M.
Możesz, możesz, możesz. Jak tam chcesz. Ja sobie kupię jakieś dobre itemy i ja pójdę sobie na tych moich ukochanych niebieskich ich zje... Znaczy ludzi, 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 ludzi.
Ludzików.
No, szmer, szmerfów. Na tych szmerfów.
Dobra, jak ktoś ma przejście na M. Ja już biorę.
Chodź, chodź do mnie. Albo czekaj.
Dobra, to...
Ej, bo ten, ten jeden niebieski ogólnie ma lagi jeszcze. A nie, to ja nie mam internetu.
Okej. Okay.
O, cholera.
Aha.
Ej, mi znowu wywali nagrywanie jak ostatnio. <laughs> Ten się zesrał chyba.
My nie możemy nagrywać, bo wtedy ci zaczyna nagle lagować.
Dostał? Dawaj, skacz, skacz na nich. Skacz, skacz już. Dawaj, trzy, cztery.
Skoczyłam.
Widzę.
Komar, dwa.
Ej, on ma jeden z H P. Nie, umarłaś. Nie.
Tak.
Kurwa mać. Y.
Gracek Man, jeden, dwa, trzy.
On jest na pewno jakiś dobry. O, nie mam rzeczy.
No, na pewno.
O. Dobra, ja nie potrzebuję rzeczy, żeby być szczęśliwy. Ja mogę iść bez rzeczy. Wystarczy mi trzydzieści wełny i ja jestem człowiekiem spełnionym, człowiekiem sukcesu. Niger. Y. Wypikam to.
<clears throat>
Wypikam to, bo nie można mówić takich słów.
No.
To są bardzo brzydkie słowa.
Rzuciłam jednego.
O, zajeb... Zajebiście to nie jest przekleństwo akurat. Dawaj.
Nie, tak Wikci, nauczyciel tam jakiś mówi.
Dawaj, dawaj. No wiem właśnie. Dawaj go, dawaj go.
Ej, o, zabił mnie. On miał dosłownie pół serduszka. Ten Gracek, Man, jeden, dwa, trzy.
Nie ma, nie ma, nie mają, nie mają, nie mają. Ja się buduję do góry. Dobra, nie mają beda.
O, sam się zawsze. Lubię nogi dziadka. Umarł.
Dobra, zabiję ich.
Okej, ja tu buduję ładny mościk.
Dawaj, dawaj. No kurczę, dobrze na razie się zaczyna. Nie lubię tej mapy bardzo. Tak serio, nie lubię tej mapy.
No, taka biedna jest trochę.
Ogólnie gramy sobie na super...
Mamy jak coś dobudówkę na M.
Cicho, teraz muszę coś powiedzieć do y, ludzi.
No.
Y, Generalnie gramy sobie na serwerze Kokscraft i ja wam dam I P w opisie, tak samo jak link do tego teksturpaka, żeby nie było.
Ktoś był na M-ach.
Okej. Okay. Dam wam link do tego teksturpaka, żeby nie było, że ja kurde biorę od kogoś, wiecie. To głupio tak trochę by mogło być. Y, więc ja wam wstawię też, bo to jest tego. Znaczy, antezyt chyba? Nie wiem, coś takiego? No, linka wstawię. Chyba. Jak zapamiętam.
Jeśli nie zapomnij.
No właśnie, jak zapamiętam, to wstawię. Jak nie, to nie. Magic. Magic, magic. Ej, ale ja generalnie chyba sobie powstałem po prostu ten kanał, bo to będzie dosłownie jeden wielki gameplay, nie? Ja to po prostu będę stawiał moje gierki na różnych gierach.
Gierki na różnych gierach.
No tak, a jak inaczej powiedzieć?
No.
Że na przykład ja zebrałem zewsząd. <gasps> Prawie spadłem, prawie, prawie spadłem.
Co?
Oj.
Ja się dobudowuję na czyjeś e, e, diaksy.
Dawaj, no to buduję się. Będziemy mieli więcej diamentów. Aqua, aqua idzie, aqua idzie!
Dobra, idę. Widzę.
Nie mam internetu.
Czy to jest lubię nogi dziadka?
Nie wiem. W dupie to mam.
Tak, to jest lubię nogi dziadka.
Jakiś pedofil. Dobra, ja biegnę za nim.
Idziemy na nich.
Dostał, kurde, no kurde, kurde, no kurde. Na, będziecie widzieć to na tym. Na tym, jakie ja mam lagi. Masz połowę rzeczy.
Dzięki. On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Nie, ej, ja nie mam czasu. On, on, tu, on tu już jest, a nie idzie, nie? On ma dobre rzeczy. Ty, ja bym... O nie.
On ma na bank T N T albo Fireballa.
No ma, ma.
Ale nie mają beda, nie mają beda, nie mają beda.
Jest!
Nie. Spieprzać. Lubię.
On żyje, ale nie mają beda, nie mają beda. On jest tylko jeden.
Nice.
Nie ma beda. Go wystarczy zabić.
Ty go gonisz czy coś?
Jakby buduje się za nim.
To dobrze.
Ale on... Zginę, zginę, zginęłam. Ale on sam też zginął, bo spadł.
On zginął! Sam, sam się zabił, no. Dobra, nice.
Spadł, bo chciał na mnie naskoczyć.
Gites. To pozbyliśmy się go.
Tak. To ja się w końcu dobuduję na te czyjeś diaksy. Ej, tylko biali mają łóżko, ale biali są chyba dobrzy.
No, oj, no. Aha. <laughs> Ech.
Czekaj, to ja idę na diaksy. Na, na emy, żeby mieć... Biały, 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 biały.
Ale gdzie?
Idzie do nas.
Tak?
Jest przed naszymi diaksami. Fireballem strzela. Ma jabłko w ręce. Je jabłko. Idzie. Skoczy na mnie.
No.
Strzelaj fireballa, odbijaj.
O ty, gówniarzu mały. Przepraszam, że, że wyzywam tych graczy, tak? Ale oni nie zasługują na nic. Będę skakał, będę, ja będę skakał. On, jaki farciarz!
Dreaming robi.
Dobra, nie, nie, ja to wytnę, ja to wytnę, albo nie wiem, co z tym zrobię. Nie, ja, ja pierdzielę, że ktoś widział, jak ja... Ja, jest wstyd, przepraszam wszystkich, że wy na to musicie patrzeć.
Zrzucił mnie. Ale jeszcze żyje. Ale ma siedem wełny.
Ho, ho. Uciekaj.
Zabije mnie, zabije mnie.
Nie! Kupię Silverfisha! Dobra, ja go rzucam gdzieś, gdziekolwiek.
Zrzuć mnie.
E, to nie masz rzeczy, nie? E, ja kupiłem Silverfisha.
Spoko, ja mam w skrzynce.
Kurdwa. Zrobię perfekcyjnego jump tego...
Beda nie mamy.
E, jumpa. Idzie kolejny. Dawaj, kupuj sobie wszystkie rzeczy, jakie możesz. No, chodź się bić. Żartowałem.
Dobra, on, on tu czeka.
Niech se czeka. Ja do niego nie pójdę, nie? Ej, jo! A bo dobra, nie. Gdzie on jest?
Fireball.
Ich jest dwóch! Idzie, idą! Będą skakać. Ja mam pomysł. Dawaj ich, dawaj ich. Fokusują się na mnie. Jeden leży, dawaj drugiego. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, bo to masz mało.
Dobra. Ale mają beda, w tym jest problem.
Mówiłem. Ale dobra, to tam spokojnie, ja się tu nie martwię. Będą tu zaraz lecieć, Zosia. Y, no dobra, w sumie mogę mówić swoje imię, zapomniałem.
No.
Idą! Ej, idą! Nie wyszło mu. Źle, nie zrobił. Hmm. To za bocik.
Dawaj, uciekamy.
Oho. To nie tak, że właśnie to robię.
Ej, oni polecą do nas, a my idźmy do nich na bazę.
Ale mościk zrobiłem.
Tylko że przez Emy.
Ja tu jestem.
Dawaj, idziemy do nich.
Nie, na razie nie, na razie nie, nie, nie. Ja, ja jeszcze kupię sobie jakieś rzeczy.
Ja, pra- ja nawet żelaznego mieczyka nie mam, mam tylko zbroję żelazną.
To pójdziemy do jakiejś bazy i sobie kupisz. Chodź, idziemy tam.
Okej.
Tu, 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 tu. Do, chodź do Aqua. A.
Diaksy można wziąć.
Dawaj. Tak, żeby nikt nie spadł, hehe.
No nie, pamiętam jak nie mieliśmy beda, bo była autodestrukcja i miałam piętnaście emów.
Masz, kup sobie żelazny miecz.
Dzięki.
Mogę ci dać swój jednak. What the fuck? Odsuń się, jak nie możesz!
Jak on tu się nagle znalazł?
Odsuń się, odsuń się, odsuń się! Dobra, git. Chcesz żelazny miecz, czy kupiłaś?
Buduj. Mam, mam.
No okej, dobra. Bo ja kupiłem też i...
No już kupuję sobie jabłka.
Ej, ale mądrze on zrobił, bo on widział, że my kupujemy.
No.
Jaki typ. Ej, ogólnie oni są dobrzy. Tak szczerze.
Mhm. Dobra.
Ja jestem wystakowany, no ja też.
Jestem gotowa. Jestem gotowa.
Ciekawe, ile nagranie trwa już. Zaraz zobaczę. A, a jedenaście minut tylko. A chodź tu do żółtych. Tak, żółci ci pasuje. I chodź przez zielonych i tam są biali, nie?
Nie. Od tamtej strony są biali.
A nie, tam są niebiescy.
No. Od drugiej strony są biali.
Kurde, to chodź. Ej. Który mamy? Proto? Ej, masz jednego diaksa? A, poczekaj. Dobra.
Mam dwa. Mam dwa.
To chodź, ja kupię nam yy, czwórkę.
Ale mam w Ender Chestie.
Znaczy trójkę. Ja, ja, ja mam już wszystko. A. Dobra, git.
Masz kupione?
Jo.
Okej.
To zawijamy stąd.
Mam nadzieję, że nie mają obsa ani nic.
Yy, mają, tak sądzę, że mają.
A masz kilof?
Nie. Oprócz tego, że mam full T N T, to nie mam kilofa.
Ej, autodestrukcja jest za trzy minuty.
No właśnie, więc, a tu sobie tak pobiegajmy w sumie.
No.
Nie marnuję na nich nic już wtedy.
Ej, chodź ich zabić. To jest ryzykowne, ale musimy ich zabić.
Ale nie ma jeszcze autodestrukcji, wiesz o tym.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się! Dobra, git. Jeszcze drugi, jeszcze drugi, dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, odsuń się! A, czekaj.
Gdzie on jest?
Do góry. Ucieka. No nie dziwię mu się też mu.
Patrz.
Te... Spadł?
<laughs>
Mam dziesięć emeraldów!
Weź szybko kupuj coś.
I mam... Nie, ja, ja tam mam fałdolce, ja nie wiem.
Daj, daj mi na zbrojkę.
Yy, dobra. <laughs> Jak cringe. O, uciekaj! Nie ta strona! Nie ta strona! Dobra, nie było tego.
Do aqua, do aqua.
Yy, tutaj, do tych, tutaj. Tutaj, do, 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 do nas, do nas chodź. A do zielonych, do zielonych, o. Syn. Syn, syn, yy, dobra, żartowałem. Chodź i masz. Kup se z, zbrojkę i kup se mieczor. Idzie, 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 jest!
Dobra, chroń mnie. Chroń, chroń.
Kurwa, ginę. Zginę, zginę, zginę! Jezus Maria, jedno serce.
Nie, przeżyłeś.
Ale się, ale się z nim biłem tak łapkę w łapkę, nie? To, to ryzykowne.
No.
Łatwo mogę umrzeć, tak szczerze. Ej, wyrzuciłem diaksowy miecz gdzieś. A tu. <laughs> Co za debil. <laughs> Jeszcze bym przegrał przez to.
Dobra, za dwie minuty niecałe jest autodestrukcja. Patrzę, czy idą.
Dobra, ja kupuję potkę niewidzialności.
Na razie nie.
Jestem magic. Ale mnie ucho swędzi. O, już nie. Nigger. Ej, Afroamerykanin. La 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 la. Na zdrowie. Ej, ty kichłaś czy nie?
Nie.
A, już kichłaś. E, ja mam upośledzenie level plus plus, nie?
<laughs> Nie.
Dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź. A jednak nie.
Chodź, uciekamy.
On się boi. Teraz chodź. On za tobą biegnie. Ojeju, o Jezu, ona nawet H P nie zadał.
Ej, wygraliśmy. Oni wyszli z gry chyba.
L L L L L L L. Dobra, ja tu pożegnam tak ładnie. Oj. Tu pożegnam tak ładnie. O, o tu. Hops. Tu na dole.
Y, Dziękuję wam za oglądanie. Y, Pamiętajcie o łapce, subie i w sumie to był taki zwykły gameplay nudny i no. Y, Widzimy się w następnych filmikach i naprawiłem jakość. Zostaje fajnie, więc no. Goodbye.